Ostatnio stało się coś niesamowitego. Przebiliśmy już drugą barierę subskrypcji, dwa tysiące subów. Jeszcze niedawno dziękowałem za pierwszy tysiąc, a teraz kilka miesięcy później jestem niesamowicie wdzięczny za drugi tysiąc. Z tej okazji postanowiłem poodpowiadać na parę pytań spod posta na YouTubie. Dlatego też film wychodzi długo po wbiciu tych dwóch tysięcy, bo chciałem, żeby tych pytań się trochę zebrało. A zatem lecimy po kolei. Skąd wziął się pomysł na kanał? Odkryłam cię dzięki poleceniu z filmu od Hardcore Teaching. Spodziewałeś się wybicia ze względu na temat o Palasite? Dla sprostowania autorka komentarza pomyliła mnie z kimś innym, kto pojawił się u Hardcore Teaching. Pomysł na kanał wziął się z tego, że zawsze chciałem nagrywać na YouTubie i gdy byłem młodszy, po prostu mocno interesowałem się montowaniem i tworzeniem filmów. Lubię, gdy moje prace są oceniane, dlatego też wystawianie filmów do opinii publicznej na takim YouTubie jest dla mnie najlepszą formą oceny, zwłaszcza że cały czas staram się udoskonalać swoje filmy. Być może ktoś to zauważył, że mojego kanału nie da się jasno przypisać do jakiejś kategorii. Jest na nim po trochu z wielu rodzajów kontentu, a zakładam, że będzie jeszcze więcej. Ile jest kafelków na podłodze w Freddy's? Mówimy o tych czystych czy splamionych krwią świeżutkiego pracownika na zmianie? Czy jesteś siostrzeńcem Scotta Cawthona? Tak, i znam całą fabułę FNAFa, powiedział mi na Skype'u, ale nie chcę psuć wam zabawy. Jaki jest twój największy cel na YouTube? Mój największy cel na YouTubie to zacząć zarabiać. Nie mówię o nie wiadomo jak dużych kwotach, czy nawet utrzymywaniu się w przyszłości z YouTube'a, ale chodzi o dorabianie sobie poprzez nagrywanie filmów, czyli poprzez robienie czegoś, co lubię. Jakie masz podejście do robienia filmów? Szczerze, sama czynność robienia filmów jest u mnie dosyć uciążliwa. Ciężko mi się zebrać do odpalenia premiera i stworzenia filmu, a potem montowanie nawet krótszych filmów zajmuje mi po kilka godzin. Z tego powodu parę razy odpuszczałem sobie YouTube'a, ale stał się on moją rutyną do tego stopnia, że ciężko mi jest tak po prostu podarować sobie nagrywanie i montowanie filmów. Czasami potrzebna mi jest przerwa, jak chyba każdemu. Ale tworzenie filmów nie jest czymś, czego nienawidzę i traktuję jako udrękę. Po prostu jestem leniwy. Czy lubisz gumy turbo? Oczywiście, ćpam codziennie. Jakie są twoje ulubione gry? Różnie, nie ma takiej jednej ulubionej. Przykładowo przez cały początek roku dużo maniaczyłem we FNAFa, do tego stopnia, że przeszedłem go jakieś dziesięć razy. Wakacje dużo grałem w Valoranta, przez co nawet udało mi się wbić cały karnet. Niedawno dużo grałem w Overwatcha, a niedługo zamierzam mocno pograć w Cyberpunka. Aktualnie maniaczę w Welcome to the Game dwa. Gdybym miał z tych wszystkich wybrać ulubioną, to raczej FNAF i to nie tyle za samą grę, a bardziej za klimat, jaki panował w trakcie jej premiery, który dobrze pamiętam i będę go dobrze wspominał przez długie miesiące, jeżeli nie lata. Jakie są twoje trzy ulubione fangame'y i dlaczego? Na pierwszym miejscu The Joy of Creation, najbardziej rozbudowana i najciekawsza gra ze wszystkich. Dużo nad nią przesiedziałem przy tworzeniu filmów i nie tylko, i kto wie, może jeszcze kiedyś do niej powrócę. W końcu nie skończyłem wszystkich challenge'y. Potem mogę tak naprawdę przydzielać ex aequo, bo nie mam żadnej gry, którą dałbym na drugie i trzecie miejsce, więc przyjmijmy, że na pierwszym miejscu The Joy of Creation, a potem ex aequo The Endurance, Candies, Flumpty's, Popgoes i Tillerland. Oglądasz Mundial? Oglądam i kibicuję naszym, chociaż pieniędzy bym na te mecze nie postawił. Z własnej woli oglądam mecze tylko naszej reprezentacji, natomiast inne mecze oglądam tylko jak akurat ktoś puści w szkole. Mała aktualizacja, bo nasi odpadli po meczu z Francją, ale walczyli dzielnie. Czy małpy mogłyby jeść jabłka? Nie wiem, musiałbym się zapytać. Czy wypuścisz mnie z piwnicy? Posiedź jeszcze chwilę, nic ci się nie stanie. Lubisz placki?
Lubię. Remnant, herbatka czy kawa? Wódka. Czy lubisz spaghetti? Tylko jeśli ilość sera przekracza trzykrotnie ilość spaghetti na talerzu. Masz brata? Mam, starszego ode mnie. W dawnych czasach, gdy nie miałem żadnego swojego komputera, filmy nagrywałem i montowałem u niego. Gdy dostałem laptopa, filmy dalej nagrywałem u niego, a montowałem u siebie. Teraz mam komputer na własność, więc można powiedzieć, że jestem samowystarczalny. Na koniec na szybko o specjalu na tysiąc subów, jakim miały być streamy. Niestety przepraszam was, ale streamów póki co na kanale bym się nie spodziewał. Niestety brakuje mi czasu w ogóle na robienie filmów, a streamowanie jest dla mnie praktycznie nieosiągalne. Chciałbym kiedyś zacząć streamować, bo mam wiele ciekawych pomysłów, co w ich trakcie można by robić, ale niestety nie mam ani warunków do streamowania, ani czasu. Zatem dopóki nie odpalę pierwszego streama na kanale, to nie traktujcie moich zapowiedzi streamów dosłownie, bo plany zazwyczaj mam ambitne, a potem przychodzi twarde zderzenie z rzeczywistością. Jeszcze raz przepraszam, dziękuję za pytania i jeszcze raz z całego serduszka dziękuję za dwa tysiące subów. Z mojej strony to wszystko, dzięki, cześć i na razie.